Proszę Państwa, według szacunków branży w Polsce około sto pięćdziesiąt milionów ton odpadów rocznie nadaje się do zagospodarowania przez biogazownię. To ogromny potencjał. Można z tego wytworzyć około piętnastu miliardów metrów sześciennych biogazu, co odpowiada ośmiu miliardom metrów sześciennych gazu ziemnego. Dalej ten biogaz można, na, można wtłoczyć do systemu gazowego i zużyć na przykład jako paliwo do samochodów lub autobusów. Biogaz można też spalić, produkując z niego energię elektryczną i cieplną. Więc gdyby w Polsce było tyle biogazowni, co w Niemczech, to wytworzona z nich energia elektryczna stanowiłaby szesnaście procent całego zapotrzebowania na, na energię elektryczną w Polsce. A więc byłby to milowy krok w celu osiągnięcia niezależności energetycznej. Tu trzeba dodać, że w przeciwieństwie do energii elektrycznej pozyskiwanej z wiatru czy słońca, biogazownie są najstabilniejszym źródłem wytwarzania energii elektrycznej, niezależnym od warunków pogodowych. Zatem rozwój biogazowni to nie tylko produkcja biogazu, a następnie energii elektrycznej i ciepła, ale przy okazji zagos-, zagospodarowanie ogromnych ilości odpadów, które w przeciwnym razie gniłyby po prostu na składowiskach odpadów, a uwalniany w procesie gnilnym metan trafiałby do atmosfery, dokładając się w spektakularny sposób do procesu ocieplania klimatu, gdyż metan jest dwadzieścia razy bardziej szkodliwy od dwutlenku węgla. Inwestycje w biogazownię to szereg wyzwań. Jedną z nich i w zasadzie podstawową to są bariery finansowe, które wiążą się z wysokim kosztem samej inwestycji w przeliczeniu na megawat, gdyż biogazownie wymagają większych nakładów inwestycyjnych niż fotowoltaika czy farmy wiatrowe. Biogazownia jest z reguły finansowana z dotacji krajowej lub regionalnej, kredytu bankowego albo pożyczki pozabankowej, no i oczywiście wkładu własnego. Jeśli właśnie chodzi o kredyt bankowy, to staramy się spotykać z bankami i rozmawiać na temat bankowalności projektów biogazowych. Nastawienie banków powoli się zmienia i przy dobrym modelu finansowym oraz zabezpieczaniu dostaw wsadu do biogazowni z pozyskaniem finansowania bankowego już nie powinno być problemu. Natomiast inne bariery, z jakimi mierzą się inwestorzy, to na przykład system wsparcia w zakresie cen referencyjnych energii elektrycznej albo restrykcyjne przepisy odnośnie możliwości zagospodarowania tak zwanego pofermentu, czyli jako nawozu dla rolnictwa. Kolejną kwestią jest kwestia opodatkowania biogazowni rolniczych podatkiem od nieruchomości, co, co też jest dużym kosztem dla inwestorów. Tak więc tych barier jest, jest jeszcze troszkę, ale myślę, że Polska zmierza w, do, w dobrym kierunku, żeby tych barier było jak najmniej. Końcowy konsument jest przede wszystkim zainteresowany ceną, jaką płaci za energię elektryczną zużywaną w swoim domu, więc im tej energii na rynku będzie więcej, tym jej cena powinna być niższa. Dlatego też rozwój biogazowni w Polsce w znaczny sposób powinien przyczynić się do spadku cen energii elektrycznej dla końcowego konsumenta, czym jest szczerze zainteresowany.